Siemanko moi drodzy, witam was bardzo serdecznie z tej strony milosztor i zapraszam was na FIFA 14 demo. Jak wiecie, dzisiaj właśnie wyszła wersja demonstracyjna najnowszej FIFA. No i postanowiłem ją pobrać oczywiście, bo gram bardzo dużo w FIFA. Zatem, no cóż, zagramy sobie jakiś mecz, jeśli będziecie chcieli jeszcze jakiś inny materiał z tego zobaczyć, jakimiś innymi drużynami będę miał zagrać, jeśli po prostu będziecie chcieli, no to piszcie po prostu w komentarzach, a ja postaram się po prostu wam przygotować materiał. Także zaczynamy. Jeszcze zanim zaczniemy sam mecz, to powiem wam, że naprawdę bardzo mi się podoba to menu, które tutaj widzimy. Naprawdę bardzo jest przejrzyste, są te kafelki już naprawdę wszędzie, już tak naprawdę mamy tą stylistykę na stronach takich już zmodernizowanych, między innymi na Gramie i na Xbox.com, na oficjalnej stronie Microsoftu, jeśli chodzi o Xboxa. No i wydaje mi się, że to jest nawet dosyć dobry pomysł, żeby takie coś zrobić. Okej, dostosuj sterowanie. Tutaj mamy ustawienia kontrolera. Jak wiecie lub nie, może nie wszyscy jeszcze wiedzą, ale ja gram na ustawieniach ręcznych, czyli mam wszystko zależy ode mnie, tak? Nic tutaj mi nie pomaga. Nie mam żadnych super skryptów. Wszystko ja mierzę i tak dalej. Ok, weźmy sobie jakąś drużynę. Ja zagram sobie może Milanem przeciwko, powiedzmy, Manchester City niech będzie, żeby nie było aż tak łatwo. Będę grał na poziomie klasa światowa, na legendarnym nie chcę się męczyć. Nie gram jakoś zbyt super przeciwko komputerowi, dlatego po prostu zostawię to bez zmian. Kamera. Ja gram na współpracy ostatnio. Tutaj jeszcze mam własną wysokość kamery i zoom kamery. Możecie sobie zobaczyć, jak to wygląda. Potem w grze będziecie mogli sobie spojrzeć na to. Zarządzanie zespołem. Nie, nie będę nic zmieniał, nie będę się tutaj bawił. Ja tutaj chcę po prostu sobie grać. Tu są oczywiście już skill gamesy, jakieś nowe pewnie doszły, ale oczywiście przewijamy to. No i zaczynamy spotkanie.
Welcome to EA Sports live coverage of this friendly.
Jak widzę, wejściówka jest praktycznie ta sama, więc tutaj nic się raczej nie zmieniło.
Today it's AC Milan against Manchester City. So without further ado, we're off to the Nou Camp.
Zatem sobie po prostu to przewiniemy i po prostu zaczniemy już rozgrywkę.
Your commentary team, Martin Tyler and Alan Smith.
No i idziemy.
Hi there, everyone.
Zobaczymy, jak nam pójdzie.
Martin Tyler here with me today. I'm delighted to welcome Alan Smith.
Mogę troszeczkę za głośną grę, ale trudno.
Oh, hi there, Martin.
Ja to ściszę w programie, tylko mi troszeczkę będzie to przeszkadzać, jak będę do was mówić.
Absolutely delighted to be here.
Także spójrzmy, jak nam pójdzie.
Ignacio Abate.
Mecz trwa około 7-8 minut, ponieważ połowa jest ustawiona na 3 minuty, nie da się tego zmienić, ale założę się, że niedługo jacyś patcherzy, jakieś mody
Nasri. Milan looking for victory. They know if they let their work standards drop, they might not get it.
No, that's true.
napiszą i z łatwością będzie można to zmienić.
If anything less than 100%, they might have their fingers burnt here.
No i teraz tak, podczas rozgrywki będę trochę opowiadał o tym, jak moje pierwsze wrażenia odnośnie nowej FIFA.
As for Milan, Alan, they probably need to pep it up a little bit in terms of their recent form.
I powiem Wam, że na pewno zmiany na plus są, według mnie.
They deal with so much expectation.
Oczywiście, bo każdy może mieć inne zdanie.
It's not helped them, of course, that Juventus have found their feet again.
Co najbardziej przykuło moją uwagę, to poruszanie się zawodników.
Well, we expect big things from AC Milan, and it's not quite happened.
I opada troszeczkę dynamika gry, ze względu właśnie na te różne animacje.
They haven't been able to attain the standards that they would expect and we do, and they're trying to pep it up with people like Robinho coming into the mix, but they've got some way to go, I think, to get back onto the level that Juventus are currently on.
I teraz zawodnicy naprawdę się bardzo realistycznie ruszają. Nie da się takich szybkich zwrotów robić. Naprawdę czuć, że ten piłkarz coś waży i to jest naprawdę super. To mi się naprawdę bardzo podoba. Obawiałem się trochę tego, że ta FIFA będzie takim totalnym odgrzewanym kotletem, że tak naprawdę nie będzie widać żadnych zmian, ale jednak myliłem się i jestem mile zaskoczony.
Judged the header to find his teammate, Kevin Constant. That is the goal kick.
Ojej, ale ta piłka się kurczę odbiła. I jedynym może takim minusem, ale który nie ma większego wpływu na grę, no to wygląd murawy. Ona wygląda jeszcze gorzej niż po poprzedniej FIFA. Ja w poprzedniej sobie nawet grałem patcha, który poprawiał
El Shaarawy
wygląd trawki. Tutaj prawdopodobnie jeśli taki patch będzie do pełnej wersji, to też go ściągnę, bo jeśli tak ma to wyglądać, no to sorry, ale to wygląda jak jakiś, mówię, blat, jakaś tekstura jedna nałożona na jakiś beton i tyle, tak?
committed himself here. There wasn't much cover, but he got the ball, the defender, in the wide position. Daniele Bonera. Now Philippe Mexes. Ignacio Abate. Can he turn away from the challenge here?
Tutaj nic ciekawego nie ma.
There is some backup for him in this position.
Nie widać, żeby ta trawa była w 3D czy coś takiego.
Here's Robinho.
Dobra, wrzućmy może na Balotelliego.
Crosses in.
Balotelli!
Balotelli! We're dealing in fine margins here.
Aj, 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 aj. Było bardzo blisko.
That was the finest of margins.
Mało brakowało.
The scores are still level, though.
O, komputer zmienił formację czy jakąś taktykę, bo takie małe przejście było. Mogliście tego nie zauważyć, ale coś tutaj nie gra. No dobra, nieważne. Wow!
Good defending.
Co ten Balotelli zrobił?
Vincent Kompany. Zabaleta.
Druga sprawa to fizyka piłki. Naprawdę
Silva.
i przy strzelaniu, bo o tym właśnie EA trąbiło, i przy takim zwykłym podawaniu ta piłka naprawdę bardzo fajnie się zachowuje.
Looking to widen the play, really, widen the build-up, but the ball just runs straight out over the touchline.
Poza tym piłka tak jakby lata szybciej. Szybciej się toczy, szybsze można podania dawać, co jest też oczywiście na plus, bo czasami w poprzedniej FIFA, no to zanim to podanie dotarło, to już dawno obrońcy wyprzedzali napastników.
Kevin Constant. Nocerino. Abate. Support coming up on his left here.
Tutaj bardzo ładnie udało mi się przeokiwać obrońcę i po krótkim chciałem tutaj urwać, ale niestety nie wyszło.
What a chance here. Oh, good reflexes by the goalkeeper. Powerful effort.
De Gea ładnie obronił, spójrzmy jeszcze na powtórkę.
Milan get a corner.
Tutaj bardzo ładnie się wycofał w ogóle.
I bramkarz obronił. Teraz zauważyłem, że chyba bramkarze lepiej bronią, ale to mówię, to może być tylko mój punkt widzenia, bo aż tak dużo okazji może nie miałem do strzelenia bramki.
It's hit! And just flies wide of the post.
Yeah, and good movement in the box to lose his marker, but just couldn't steer it on target.
Albo po prostu nie umiem strzelać i przez to odnoszę takie wrażenie.
Well, I thought so.
Tutaj kumpel mówi, że łatwiej się strzela, no ale no, tak jak wspominałem, każdy ma inne zdanie.
There'll be a good chunk added on. It's going to be 4 minutes.
Balotelli!
Great chance. Could it be?
Kurde, ale strzał.
Into the goalkeeper's midriff.
Co jeszcze ze zmian? Czy jeszcze jakieś konkretne zmiany są? Tak naprawdę ciężko jeszcze powiedzieć
And there is the half-time whistle. 0-0 at the break. They have had a catalogue of chances in this first half.
po tak krótkim okresie grania,
No goals.
Well, they shouldn't, and they will be kicking themselves.
ale naprawdę uwierzcie mi, że warto w tą FIFA zagrać.
And it's not a given that they'll keep getting quite so many chances.
Oczywiście pewnie ludzie, którzy tam rzadko grają w FIFA, grając powiedzmy w
So we've reached half-time.
Manchester City wait for the referee's whistle, and away we go for the second half.
tą albo poprzednią, no, tych różnic nie zauważą.
Aguero.
Ale ja grając bardzo dużo, no to naprawdę doceniam to, co tutaj wprowadzili.
Silva. And carrying the ball forward, it's the Manchester City. Yaya Toure. Now he'll get it back again.
Ale zapomniałbym jeszcze o jednej rzeczy. Wprowadzili oczywiście jeszcze zastawianie się, które zaraz wam zademonstruję, tylko muszę tutaj obronić.
Sergio Aguero. Excellent passing here. Got to be. Well, we're still level pegging here, but it's not for the want of trying.
Wow, ale było blisko. Wyłączmy to, nie będziemy tutaj pokazywać, jak nam prawie gola strzelili. Dobra, podam piłkę i teraz patrzcie.
Robinho with his dribbling skills.
On się bardzo fajnie zastawia. Próbuje nie dopuścić do tego, aby przeciwnik odebrał nam piłkę i to jest bardzo fajne.
In quickly.
To się na pewno przyda między innymi w wirtualnych klubach, bo tak naprawdę na tym trybie najbardziej mi w tym momencie zależy, bo jak wiecie, gramy ligę.
Daniele Bonera. Kevin Constant.
Wow, i w tej FIFA również będziemy tam występować.
Yaya Toure.
Więc będzie można podawać piłki nie tylko takie kończące, takie wychodzące na wolne pole, żeby tam napastnik dobiegł, ale też będzie można mu podawać do nogi, aby ten mógł się zastawić i wziąć obrońcę na plecy.
Too eager, too early offside.
I to jest bardzo fajna opcja.
Kevin Constant. Antonio Nocerino.
Bardzo mi się to podoba.
Pablo Zabaleta.
Kolejna zmiana na plus oczywiście. Jeszcze kolejną zmianą jest to, ale to już taką kosmetyczną może, że oj, tutaj muszę uważać.
Surely! Aguero!
Bardzo ładnie Abate się
By the goalkeeper to come out and make that save. That flag is I think that's gone out of the player.
ustawił, ale w tym momencie Abate na przykład sam wyszedł do tej piłki i naprawdę uważam, że bramkarze chyba jednak, nie wiem, mają trochę oleju w głowie.
Corner now for Manchester City.
Nie stoją jak downy na tej linii, nie wpuszczają szmat po krótkim rogu.
Aguero.
O, tutaj ładnie tutaj drybluje. Wow!
Got the ball in, looking for Yaya Toure.
Okej, wyprowadźmy teraz jakąś akcję może.
Mario Balotelli.
Poza tym doszły jeszcze podania podkręcone, ale górą oczywiście, bo w poprzedniej Fifie można było podać na przykład piłkę z fałszem, ale tylko po ziemi.
In towards Nocerino. El Shaarawy. Brilliant opening.
Więc to było trochę ograniczone.
Got for goal. It's a corner for Milan.
Tutaj musiałem już nabić przeciwnika i mamy rzut rożny. Ale nie zmienili tego, że podczas zmiany, kiedy pokazują tych zawodników, nie da się tego przewinąć. Więc to trochę wkurza. Dopiero w tym momencie da się to zrobić.
Well, now we are going to have a substitution. At this stage of the game, it's still level.
Dobra, wrzućmy piłkę El Shaarawy.
This is what the manager will hope will be the decisive moment.
Ach, nie wyszło nic z tego. Teraz sytuacja podbramkowa, nie wyszło.
Oh, he's trying to shoot now.
To pewnie obrońca był, więc nic z tego nie wyszło.
To Barry.
O, bardzo ładnie brałem piłkę.
And it's here with excess after that successful challenge.
Ale ładnie go wypuściłem. Robinho!
He's in at goal.
Robinho bardzo ładnie ściął do środka.
Here's the chance.
I tak, gol! Fantastyczny gol! Bardzo ładny gol, bardzo mi się podobało. Kurczę, ale mi się udało go zrobić. Zajebiście. 79. minuta i Michael Jackson <laughs> style. Księżycowy krok, tak?
It's a great goal from a very good team.
Czy jak to się nazywa? Tutaj jeszcze raz.
Yeah, and I think their midfielders, Martin, they are a class above the opponents today.
Tu się nie poddałem, jeszcze raz zwodziłem go i udało mi się. Nice.
So after the goal, we welcome the scoring here, 1-0.
1-0 dla Milanu. Super gol.
Silva.
Naprawdę się udało.
To Barry.
Naprawdę cieszę się, że strzelam gole, bo bardzo mało ich strzeliłem w tej Fifie, czy w tym demie, więc każde...
Committed himself here. There wasn't much cover, but he got the ball, the defender, in the wide position. Strong challenge.
Balotelli!
Oh! Joe Hart kept it out in great style.
Kurczę. Jeszcze raz, Balotelli. Aj. Aj, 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 aj. Ale kurczę, powiem wam, że chyba łatwiej jest kiwać botów niż w poprzedniej Fifie.
Clichy. Nasri.
Nie wiem, czy to za zmianą właśnie nowego systemu też odbioru. Może wy tego nie zauważyliście, ale można odbierać na dwa razy. Znaczy, jeśli raz wciśniemy i nam się nie uda, możemy wcisnąć drugi raz.
To Barry. 3 minutes. That's all that's left now.
Wtedy już to będzie nasza ostatnia szansa, po której, no, jeśli ponownie nam się nie powiedzie, no to zostawiamy puste pole przeciwnikowi.
Pablo Zabaleta. A good-looking attack, this one. It might be a final attack as they look for this equaliser.
Więc trzeba na to uważać.
Need to try and get the ball back now. Mario Balotelli.
Balotelli, El Shaarawy, bardzo ładna dwójkowa akcja. Tam czeka na pomocnika, niestety nie ma.
Great opportunity.
Balotelli chciał przelobować bramkarza, ale został zablokowany.
Trying to get the cross in. Well blocked by the defender.
Bardzo blisko było do strzelenia bramki.
He's gone for goal!
Kolejny strzał z daleka, Montolivo.
The goalkeeper's ball, he's kept it. It's not getting away from him.
Naprawdę, kurczę, przy tych strzałach czuć, że ta piłka leci, że ona coś waży. Wow, zakończył, kiedy bramkarz miał piłkę w ręku.
The referee blown his whistle and this game has ended 1-0.
To jest nowość, to jest nowość. Okej, słuchajcie, koniec meczu. Milan, Manchester City 1-0.
What they say, a win is a win, Alan, even in a friendly like today.
Dziękuję serdecznie za oglądanie.
It's a wonderful habit, whether it's a friendly, cup, league, whatever.
Jeszcze zobaczmy tutaj na powtórki sytuacji. Możecie zobaczyć, że tutaj kolejną zmianą w powtórkach jest to, że mamy wyświetlone
Go. Final score 1-0.
informacje na temat tej sytuacji, czyli minuta, w której ona miała miejsce, co się wydarzyło, kto strzelał, z jakiej drużyny i przy jakim wyniku. Poza tym jeszcze możemy sobie ręcznie przewijać te powtórki. Zobaczcie, że sobie switchuję je, co też jest dogodną opcją, że jeśli chcemy na przykład sobie coś nagrać, to sobie tylko wybieramy sytuację, którą chcemy zobaczyć. No i tyle. Ok, przewijmy to. Tu mamy statystyki, oczywiście nowy wygląd, szybki dostęp do takich podstawowych funkcji. Naprawdę bardzo, bardzo fajnie to wygląda. Ok, dzięki serdecznie za oglądanie i tak jak mówię, jeśli Wam się podobało i chcecie więcej zobaczyć, to piszcie w komentarzach. A ja się z Wami żegnam i do usłyszenia. Hej!